I pyk, jesteśmy już praktycznie na polu.
Jakie zboża, jakie...
No. Prawie jak u was, nie?
Masakra.
No. A zobacz jakie dziki, zobacz jakie dziki.
Ile hektarów.
No, były w nocy.
Podorywkę ci zrobiłem.
Daj spokój, kurde, normalnie nie wiem co z nimi zrobię. Muszę lecieć.
Ale jakie głębokie dziury.
Ale jakie, no.
<laughs> Masakra.
Jest wesoło, zobacz, pole przygotowane. Ale jak ładnie teraz wyżej wygląda to, kurde, ale rośnie z dnia na dzień, nie? Zboże.
Jest ładne kilka hektarów ziemniaka.
No. Kurde. I aż do końca, aż do lasu, nie? Także taka szybka rozgrzewka dzisiaj.
Tak jest, walimy to na momencie. Jakie tu odmiany? Wineta i Gala.
Gala i winieta, no.
No ładnie uprawiłeś, powiem ci, że jest gitara.
No, mi się wydaje, że jest na raz przejechane i jest lepiej niż ostatnio.
Jest okej, naprawdę.
No.
Dobra, trzeba się rozkładać i...
Będziemy działać. No i widzicie, tak wygląda pole uprawione po uprawie. Ale bryły takie straszne są zbrylone tutaj. No i tu maszynka już stoi. No i zobaczymy. O! Coś tu się dzieje. Patrzcie. Maszyna losująca ruszyła. Prawie. O. Ale ma przebiegu. Ale dalej jest sprawna i dalej działa. To jest ta sama maszyna, co u mnie była 2 lata temu. Tylko teraz nieco uciapana, wtedy ona była praktycznie nowa. A teraz już jest nieco bardziej wyeksploatowana. Ciekawe. Ale wiecie, co wam powiem? O, tu takie mało obornika ogólnie się wyciągnęło. Myślałem, że będzie dużo więcej, a tu praktycznie nic nie zostało na wierzchu. Jest elegancko. To trzeba będzie to dobrze jeszcze uprawić i będzie git. Ale tak w zeszłym roku było od groma kamieni, ciekawe ile tu będzie i ile będzie podczas kopania tego. O, i ciach. O, to zatrzypiło. No już leci. Także jest. Wow! Obornik rozrobiony. O, jest git wtedy. Ja wam powiem, taki rozrobiony obornik chyba będzie dużo lepiej oddawał właśnie swoje właściwości, niżeli żeby to było takie tylko po orce. Idziemy do kabiny. Towar leci. Co się dzieje? No, powiem wam, że jest grubo. Towaru trochę jest.
Ale najfajniejszym aspektem jest rozdrobniony obornik. Petardka. Wstępnie zagęszczona gleba. Teraz przyjdzie lekka uprawa tak na 10-15 cm i prosto na posadzenie. Lepszych warunków chyba nie będzie. Jest dzisiaj strasznie gorąco. Ja chyba będę musiał zmienić outfit, bo póki co jestem w spodniach roboczych, a jest strasznie gorąco, złapię co chwilę zadyszkę. Nie za dwie dychy, tylko zadyszkę. Bartek tam ostro jedzie. Nie, no naprawdę fajnie. To jest warte każdych pieniędzy. Ale najważniejsze jest to, że przy zbiorze mechanicznym ziemniaka jest dużo już mniej tej pracy, a o kurde, co tu wiele mówić. Jest git. Pięknie. Ledwo zaczął, a niedługo będzie kończył. No. Jest grubo. Ale to elektromulszy. Piękny sprzęcie. Ale albo mi się wydaje, albo te rotory teraz dużo głębiej idą. No zobaczcie, praktycznie całe wchodzą, one mają około 20 cm, albo i 25. Za chwilę się Bartka zapytam, ile one mają, ale jest ładnie. To jest hipnotyzujące. Jest tutaj towaru? Nie. To całkiem nieźle. Piękna sprawa. Chlebogryzarka i zbieraczka w jednym.
Ciekawe, czy tutaj teraz gdzie podwójnie jest jechane. Ciekawe, czy coś zbiera. Tu już praktycznie nie ma nic, pojedyncze jakieś kamyczki. Ciekawe. Ale ile tego drobnego się sypie. I nie tylko drobny, bo i też gruby. W takiej kabinie to można siedzieć, kurde.
Rączki mam tutaj.
<laughs> Już kontur zrobiony.
Tak jest.
O, dobra.
Pięknie nam prowadzi.
Ile już zebrane jest? Ile jest stopni? Zobaczcie, ile jest stopni.
25 około.
Jak latem. Ale tego się człowiek...
Ale nam się pogoda trafiła, zobacz znowu.
No ja ci powiem, jest grubo, nie? Ale za to materiału, nie? To człowiek by się nie spodziewał, że tyle w...
No, jest, jest. No moim zdaniem tu jest tak do pół hektara maksymalnie.
Co ty gadasz?
Nawet, no mówię ci.
Nie ma więcej?
Ale zaraz zmierzymy, geoportalem.
No ciekawe. A nie masz, ile masz już zrobione, nie?
Nie.
Za chwilę będziemy wiedzieć.
Zaraz zrobimy, że będzie wiadomo.
No. Także widzicie. Akcja pełną parą.
No nie ma lipy, jest grochówka, tak?
<laughs> Wow, ale jest dzisiaj...
Ale powiem ci, że na filmach tak nie widać tych pól, że są takie
Że są takie skłony?
góreczki, no.
No. Jest, nie?
Na filmach to wygląda płasko, a tutaj jest naprawdę, powiem ci.
Tu i tak są małe, na większe mam na tych dzierżawach, nie?
A ile tu masz ogólnie areału?
Tutaj 5 hektarów mam, 2 hektary łąk i 7 hektarów 7 hektarów właśnie tam gdzie dzierżaw i hektar tam koło domu, nie?
No i sadzić buraki, pszenicę, rzepak.
No. To przywieź mi trochę na tych rotorach tej czarnej ziemi, nie? To wtedy posadzę.
O, coś tam zostanie.
No.
<laughs> Zobacz teraz, panie.
Kurde.
Tu jest rzeźnia.
No. Jest grubo. Niedługo trzeba nie wysypać, to?
Tu jest rzeźnia, no.
Ale słuchaj, to co wtedy ostatnio zbieraliśmy, nie? To dosłownie było parę kamieni, nie?
No. Tak, wtedy było bardzo mało.
No, a teraz jest dosłownie do zera.
Nie no, maszyna też została zmodernizowana i dużo dokładniej zbiera, nie?
No. Ale zobacz, jakie wielkie kamienie się sypią.
No jest.
No jest elegancko.
Wysypać się od razu na podwórko i tyle.
No widziałeś, na podwórku kamień jest wysypany, tylko że dużo, dużo drobniejszy. A ile teraz w ogóle płacę za kamienie, wiesz?
Za kamień 35-40 zł za tonę, tak mniej więcej słyszałem.
O, to było dużo kamienia, to by kurde mógł nawet trochę na tym zrobić.
No,
No, albo <laughs> żeby się trochę koszta cofnęły zbierania.
dokładnie. Nie no, dużo ludzi tak do połowy się może zwrócić, jak jest naprawdę sporo.
No, ale za to zobacz, masz czyste pole, nie? Czyste pole.
Czyste pole ma czyste pole.
No. <laughs> Ale nie, ja ci powiem, tak, jest teraz przygotowane stanowisko pod ziemniaka, no to chyba nic lepszego nie ma.
Dokładnie. I ważne właśnie, żeby to było dobrze uprawione przed zbieraniem.
No.
Wtedy my równo to zbierzemy w miarę i później ty masz równo już do sadzenia.
Mhm.
Nie musisz...
Teraz zobacz, teraz lekka uprawa i można prosto sadzić, nie?
Dokładnie. A zrobimy od razu ten jeden poprzecznik już.
Ja w zeszłym roku zrobiłem właśnie ten błąd, co w ogóle nie uprawiałem przed zbiorem, znaczy przed sadzeniem, nie?
No.
To była najgorsza rzecz, jaką w życiu mogłem zrobić. Ten obornik był dosłownie wszędzie. Te redlice z sadzarki powyciągały ten obornik. Wow. Ale zobacz, człowiek się całe życie uczy i wyciąga te wnioski.
To w tym roku będziesz miał bajkę.
No w tym roku bajkę. No 2 lata temu też miałem bajkę, ale zabrakło wody, taki w zeszłym roku też zabrakło wody. Ale w tym roku postawiłem sobie cel, że jeżeli nie no, deszczownie, no to trochę za bogaty jestem deszczownie.
No. Deszczownia. Jeszcze na raz musimy to złamać.
Ale na ten rok postawiłem sobie cel, że jeżeli nawet będzie susza, to ogarniam beczkowóz i będę podlewał, nie?
No.
No kurde, no spokojnie beczkowozem bym to ogarnął.
No w sumie tak, taki areał to myślę, że...
Wiesz, w nocy jedną noc zarwę i mam podlane, bo najlepiej to w nocy podlewać, jak nie ma, wiesz, słońca, bo jak jest susza, to jest ich dużo.
Tak jak będziesz miał pół hektara, to 5000 metrów.
No.
To trochę tych beczkowozów trzeba będzie.
No. No wiesz, może wiesz, nie będzie to tak idealnie, ale będzie doraźnie, że wiesz, że one przetrwają na przykład do kolejnego deszczu, nie?
Jak już ci przyjdzie ten fendt zamówiony za grafisu, to może dokupisz jakąś beczkę.
No, tam był taki piszon 15-metrowy, wiesz?
15 tysięcy?
15 tysięcy litrów to kurde. By się nadał, nie?
Idealnie.
No.
4 beczki w nocy i byś miał podlane.
Kurde, elegancko.
I materiał się dalej sypie. Jeszcze nie ma, bo jest wyczyszczony bęben.
Tak, zrobimy drugi poprzeczniak, żeby później mieć miejsce do manewru jakieś fajne.
Ale zobacz, ile tego się sypie, nie?
No taka drobnica tutaj jest u ciebie, nie?
No. Jest grubo.
Dobra. No i przedostatni przejazd.
Bo już nie ma jak na Kaszubach, nie?
Tak, kaszubskie pola są bardzo ciekawe. I drogi, i drogi.
No. <laughs> Nie no, tutaj są ogólnie takie już takie leśne dróżki, nie? Ale tutaj te główne dojazdowe są w miarę spoko. To też...
To wszystko lasy państwowe, tak?
No. Tu mało prywatnego jest, wiesz? Tu
Ale drzewa widzę, że są różne, tu nie ma jednolitych.
Nie, ale powiem ci taką ciekawostkę. Jeszcze tego nigdy nie wspominałem. To tu ten las, tu ten, to co był, nie, les, to jest taka leśna dróżka, to może kiedyś pokażę, jak ktoś będzie zainteresowany.
No.
I tutaj ten las, co widzicie tutaj, to było kiedyś wszystko nasze pole. Wiesz?
I sprzedali.
Nie, bo mój ojciec i dziadek, chyba pradziadek może też byli, nie? Pracownikami leśnymi. A pracownik leśny miał być pracownikiem leśnym i sobie miał tylko uprawić tyle, co dla siebie. Nie miał być rolnikiem, miał być pracownikiem leśnym. I wiesz, wzięli to i wiesz, zalesili, bo za dużo miał, nie? Względem lasów państwowych ziemi.
Za bogaty był.
No i to wszystko zalesili i zostawili tylko takie pasy, nie? A w tym dole myślę, że by ładna ziemia była, tylko zobacz, ja jestem ciekaw, czy od zawsze to był taki kształt, czy to po prostu zostało wyrównane, wiesz, pod wpływem uprawy tego wszystkiego, nie? Bo zobacz, to jest jakby tak płasko i jest ostro skarpa, nie? To by ta, no, tata mógł więcej wiedzieć, on był w wieku może Olka, jak to zalesiali, nie?
No mogli to kiedyś rozepchać jakoś, nie wiem.
Opowiadał mi. Także,
O, to już jakie to są lata.
no ten las ma jakieś już 50 lat, nie, 60 lat, a mój tata będzie miał w tym roku 70. A wiesz którego roku?
60, 70 rok, no.
Którego dnia ma urodziny?
Nie wiem.
1 czerwiec.
O, Dzień dziecka.
<laughs> No, w Dzień Dziecka. Także my nigdy Dnia Dziecka nie obchodziliśmy, tylko zawsze tata miał urodziny. <laughs> Nie, to były dwa w jednym.
Czyli tata jest całe życie dzieckiem.
No, także wiesz, taka mała ciekawostka.
To dzisiaj sadzenie, tak? Mówisz?
No, jak się uda, to będzie sadzenie, jeszcze zobaczymy.
Sam zasadzisz, czy potrzebujesz kogoś?
No, ogólnie to samemu będzie ciężko, nie? Musiał jakoś...
No, żeby to dobrze posadzić, to lepiej.
No. Ja raz sadziłem samemu, sadzarką. No to kurczę, trochę mi tych... No zrobiło mi jaków, nie? Bo nie brały łopatki, no.
Z tych pól, no.
I dupa była, nie?
To kamienie tutaj sypiemy na tą kubkę, czy...
Ja na tą kubkę chyba, nie?
No to na koniec podjedziemy, to wysypiemy.
No, zobaczymy, ile tego towaru, urobku zostało wykopane.
Tony, to są tony.
No. Ale ty, ale tam się grubo sypie.
No mówię, że idzie tutaj na tej góreczce, nie? Szczególnie.
No, nie wiem, czy to jest widać.
Widać, widać na pewno.
O, jest widać. O.
O, jest grubo. Kamyczek.
Fajny taki. No i dojeżdżamy do końca. Właśnie już końcówka. Jak to mówi Bartek, kompleks jałowcowo-sosnowy został zebrany. Wow, nieźle. Także jedziemy sypać i byłoby na tyle. Jest grubo. I to już jest koniec. Nie ma już nic. Trochę kamienia doszło. I zobaczcie, jaka frakcja zebrana. U nas najwięcej takiego jest, nie? O, takiego. Takie to już jest, o. Trochę inna inszość. O, takie to już są duże u nas. Tak samo jak widzicie, o, tutaj kiedyś to były zbierane ręcznie kamienie. To są też takie drobniejsze. Takich to chyba nigdy nie było zbierane, bo zawsze one gdzieś... O! Czy ktoś pamięta, gdzie taki element można było znaleźć? Ja doskonale wiem gdzie. A wy dajcie znać w komentarzu, gdzie taki element był stosowany. Maszyna już wyczyszczona do transportu drogowego, bo już u mnie skończona jest akcja. Jak widzicie, Bartek już się tam ociera, ale nie wiem, co tu się pucuje.
Myjemy ręce i do domu.
No, tak widzicie, powoli kończymy ten odcinek. Towaru co niemiara. Fajnie, jestem bardzo zadowolony. A wy dajcie znać, czy ten efekt jest ok, czy jak zwykle wszystko do dupy. A my już się będziemy z wami żegnać. Bartek już też pomału wszystko już tam podopina wszystko. Tutaj poskładane, poczyszczone i żegnamy się z wami. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć.